Witam serdecznie, 20 września, analiza techniczna kontraktów FWIG20 na wykresie M15, praktycznie bez zmian w stosunku do wczorajszej analizy. Widzimy, jak pochodna zgodnie z założeniami analizy dotarła do poziomu 2,424, gdzie nastąpiła korekta, która wyprowadziła kontrakty kolejny raz poniżej dolnego ograniczenia kanału wzrostowego. Zgodnie z wczorajszą analizą możemy mieć dwie podstawowe opcje. Mianowicie pierwsza jest taka, że podfala 5 fali 3 zakończyła się podczas drugiego szczytu 2,424. Wówczas spadek do poziomu 2,388 byłby falą A lub falą W w fali czwartej. Wzrost do poziomu 2,424 byłby falą B lub falą X. I oczekiwalibyśmy teraz spadku do poziomu co najmniej 2,384 jako kończąca fala w fali czwartej. Inną możliwością jest, że fala 5.3 zakończyła się na trzecim szczycie na 2,424 lub że trwa nadal. Wówczas podfala trzecia i podfala czwarta wyglądałyby w ten sposób. I fala piąta mogłaby dotrzeć do 2,436 lub nawet wyżej. Powrócimy jeszcze do naszego ostatniego oznaczenia. Kanał możemy troszkę przesunąć. Chciałbym pokazać jeszcze dwa elementy analizy technicznej, niestety przeciwne wobec siebie. Mianowicie pierwszy to potrójny szczyt. Mamy tutaj zaznaczone trzy szczyty na poziomie 2,424. Początkowo ta formacja podwójnego szczytu, można powiedzieć, że została zrealizowana, ponieważ jej zasięg Wypadał mniej więcej na poziomie 2,390. Natomiast gdyby już traktować tę formację jako formację potrójnego szczytu i gdyby 2,384 zostało przebite, no to wówczas zasięg wynosiłby około 2,343. Natomiast formacją opowiadającą się za wzrostami może być rysująca się formacja odwróconej głowy z ramionami, gdzie linią szyi jest linia potrójnego szczytu na 2,424, a jej przebicie stwarza szansę na osiągnięcie poziomu 2,458. Ponieważ znajdujemy się nadal w trendzie wzrostowym, to ta druga formacja wydaje się być bardziej prawdopodobna. Dlatego tutaj na wykresie zaznaczymy taką możliwość. Z pewnością kluczowe poziomy to 2,424 oraz 2,384, a po 2,366. Tutaj jeszcze widzimy na czerwono zaznaczone zniesienie Fibonacciego dla całej fali trzeciej, gdyby kończyła się na poziomie 2,424. Wówczas korekta jako fala czwarta powinna dotrzeć co najmniej do poziomu 2,378, gdzie wypada 23,6 zniesienia Fibo całej fali 3. Natomiast jej ograniczeniem jest ta niebieska linia, która pokazuje nam szczyt fali pierwszej, czyli 2,336. Życzę udanych zagrań, po więcej zapraszam na Forex by Taxnet.